Jezu.
To jest Marcin. Tu mam mój topór. A ja wam pokażę mój sekret. A, tak w ogóle kto wie, o co chodzi, to wie, o co chodzi. Chodź. Dobra. Mój sekret trzymam. Marcin, kameruj, kameruj, kameruj na tą szafkę cały czas.
Czy, czyżby to był noktowizor?
Nie. Patrz, kameruj tutaj, kameruj. Patrzcie, co ja tu hoduję. Nie wali czasem trochę whisky? To jest...
Grzy...
To jest pleśń.
A.
Po, dawa, wali to od góry, tak? O kurde, ja tego nie odkręcę.
<laughs> Się zassało.
O, o, o. Po, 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 po. Widzicie? Hoduję tam taką małą wysepkę z pleśni.
Fu.
To jest... <laughs> To jest y, ten. To był, to był czas wcześniej y, ten napój miłości. I spleśniał. Dostałem go od koleżanki takiej jednej wiedźminki. Więc trzymam go teraz tutaj w ciemnie, w ciepłocie i...
A co to za jakiś monokular? To jest noktowizor, czy...
To?
A, wie.
Nie, to są taka ta luneta. O, patrz. Jej! Nie działa.
Nic nie widzę.
Ej!